Cześć kochani, z tej strony Silanka Schleich i jest to pierwszy odcinek na tym kanale. I ten odcinek to jest vlog z zawodów regionalnych w Białym Lesie. Są to zawody crossowe, inaczej przełaj. No i ja właśnie dzisiaj będę w tych zawodach startowała na Grace. To jest właśnie Grace, to jest koń fiordski i właśnie te zawody odbędę na Grace. Więc zapraszam do vloga. A i teraz jeszcze powiem, że jestem teraz na takiej hali, która jest wyłożona właśnie taką kostką. No jest to prawie, no to jest taki beton i właśnie tutaj można sobie oczywiście ćwiczyć przed tymi zawodami. Ja Wam zaraz pokażę, jak ćwiczę i rozgrzewam się z Grace. Właśnie zaraz powinien być już mój numerek, dlatego ja robię już takie ostatnie poprawki siodła, poprawiam siodło, popręg i tak dalej. I oczywiście zaraz będziecie widzieć, jak mnie wzywają, będziecie słyszeć i widzieć, jak mnie wzywają i zaczynam. No i po prostu startuję w końcu w tym torze. 3, 2, 1, start! 3, 2, 1, start! Dobra dziewczynka. Dobra dziewczynka. Dajesz, dajesz. Super. Prrr. Twój To 2 minuty 80 sekund. Przepraszam, pomyliło mi się. 2 minuty 58 sekund. Dobrze, <laughs> dziękuję. Jesteśmy już po rozdaniu nagród. Znaczy, <laughs> po ogłoszeniu wyników jeszcze nagród żadnych nie dostaliśmy, ani nie dostałyśmy. Ale słuchajcie, okazało się, że mamy drugie miejsce! Wihi! Na naszym koniogramie pokażemy wam te flo oraz puchar i zajęliśmy drugie miejsce, a dziewczyna, która miała pierwsze miejsce, wyprzedziła nas o 3 sekundy. Była szybsza od nas o 3 sekundy. No, niestety, ale bardzo się cieszę z drugiego miejsca. Wydaje mi się, że Grace też. <laughs> Ona jest bardzo ambitnym konikiem i tak mi się wydaje, że ona też się bardzo cieszy z tego drugiego miejsca. Nie mówię, że jest druga, ani pierwsza. No, ale bardzo wam dziękuję za oglądanie tego filmiku. I piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej takich vlogów, czy może innych filmików ze stajni. No i mam nadzieję, że ten filmik wam się spodobał. Zostawiajcie łapki w górę oraz jakieś komentarze. Dziękuję bardzo za oglądanie, to trzymajcie się i pa!